W tym zadaniu mamy do uproszczenia następujące wyrażenie trygonometryczne. To, co się rzuca od razu w oczy, że mamy tutaj sinusa w trzeciej potędze. Ale sinus również występuje w tym iloczynie. Zatem w każdym z tych dwóch składników występuje sinus 20 stopni, czyli możemy go wyciągnąć przed nawias. Wówczas w nawiasie z tego sinusa 20 stopni do trzeciej zostanie sinus 20 stopni w potędze drugiej. No bo raz jeszcze jeden taki sinus byłby w potędze trzeciej. Plus, a z tego całego iloczynu zostanie po prostu ten czynnik, czyli cosinus kwadrat 20 stopni. To się równa. W nawiasie mamy sumę kwadratów sinusa i kosinusa tego samego kąta. No to to jest bezpośrednio wzór na jedynkę trygonometryczną. Taka suma jest równa zawsze 1 dla dowolnego kąta, czyli dla 20 stopni też. Czyli mamy tutaj tak naprawdę sinus 20 stopni, ten sinus razy razy 1, czyli po prostu sinus 20 stopni. Czyli poprawną odpowiedzią w tym zadaniu jest B.